Epatująca luksusem Izabela Janachowska ma na koncie jedną z najbardziej ikonicznych sesji paparazzi ostatnich lat, kiedy to ubrana w suknię balową wysiadła z Bentleya, by zrobić drobne zakupy w cukierni. Później w rozmowie z Pudelkiem celebrytka z rozbawieniem przyznała, że czasem zajeżdża limuzyną również pod restaurację drive-thru McDonald's. Milionerka taka jak my po raz kolejny udowadnia, że nie jest zblazowana i stołuje się we względnie zwyczajnych miejscach. Ostatnio paparazzi przyłapali gwiazdę Polsatu wraz z synkiem Christopherem na lunchu w galerii handlowej. Podczas zakupów Janachowska była bez makijażu i miała na sobie niezobowiązujący dresik. Jak na prawdziwą damę przystało, podkreśliła swój status materialny w bardzo dyskretny sposób. Gdy zdjęła buty, by pobawić się z juniorem w strefie malucha, oczom zebranych ukazały się skarpety Gucci za 150 euro, czyli prawie 700 złotych.